Kiedy zamawiam sobie kawę gdzieś w kawiarni na mieście i zadane zostaje mi pytanie, z jakim mlekiem sobie życzę, ja zawsze odpowiadam żartobliwie, z podwójną laktozą poproszę. A jak to się ma do osób, które mają nietolerancję laktozy? Należy sobie zadać pytanie, czy to rzeczywiście jest kwestia nietolerancji laktozy, czy sedno sprawy tkwi w jakości mleka, które dzisiaj możemy kupić w sklepach. Czym jest nietolerancja laktozy? To brak lub niedobór enzymu laktazy, który trawi cukier zawarty w mleku, czyli laktozę. W dzisiejszych czasach taka prawdziwa nietolerancja laktozy występuje dosyć rzadko. Zwykle są w ten problem uwikłane inne dodatkowe problemy. Często towarzyszą temu wzdęcia, bóle brzucha, nudności, przelewania, bulgotania i mogą mieć one inne towarzyszące nietolerancji laktozy przyczyny. Mogą to być inne dolegliwości, np. zaburzenia trawienia, zaburzenia wchłaniania, stany zapalne w obrębie jelit, zaburzenie mikroflory jelitowej i wiele, wiele innych. Jak osteopatia może pomóc? Osteopatia wspiera układ trawienny, reguluje perystaltykę jelit i poprawia procesy wchłaniania. Wspiera też układ nerwowy, co zmniejsza stres i napięcie, wspomagając procesy trawienne. Pracuje też z układem limfatycznym, co pozwala sprawniej usuwać toksyny i wspierać regenerację organizmu. Nazywam się Beata Pecarz. Zajmuję się terapią osteopatyczną, pomagam swoim pacjentom w pozbywaniu się przewlekłych dolegliwości. Zapraszam na konsultację.